Cześć, zanim przejdziemy do tego odcinka, chciałbym na wstępie powiedzieć wam, że filmik z E B R-a pojawi się jutro na kanale o godzinie piętnastej, tak jak się umówiliśmy, że w tygodniu będzie się pojawiał. Jest to spowodowane tym, że po prostu teraz grałem ten Pluton z Kamilem i z Multim i chcę, żeby ten filmik trafił do jak największej ilości odbiorców, bo zależy mi na tym, żeby tutaj szybko się ten kanał rozwinął. Także przepraszam za problemy techniczne, <laughs> mogę tak to powiedzieć, i zapraszam do oglądania. Siemanko.
Nie, no to ja bym tutaj grał po prostu agresywnie wokół tam linii jeden dwa.
Dymek, nie denerwuj mnie. Co kurde.
Jeden, dwa?
No, po prostu tak spuszował aż tu, tak, mniej więcej.
<laughs> Siema Skyman,
Trójkę.
No dobra, no to musimy spróbować, damy radę chyba.
zaraz napiszę.
No na dziewiątkach to powinno być git.
Piotr. No.
Jedna arta to nie będzie tak źle. I nie mamy żadnego kołowca, to jest też super.
Mhm.
No, kołowcy są przesadzone.
A T cztery dziewięć raczej nie pojedzie na podświetlanie. Może dziewięćdziesiąt tylko.
Ja fuel range'a nie mam. O kurde. O.
Ogień!
Tak jest.
O, tylko Kamil trzech gwiazdek nie ma. Dobrze, dobrze.
<laughs> Nie lubi I S A siedem po prostu.
Nie, na tym koncie nie mam.
Domyślam się, domyślam się. Przez tyle lat był czas nabić to. Na swoim już wbiłeś.
Tak, tak.
Co to za klan pazie na gazie?
A widzisz, taki klanik pod randomki.
Ej, ale z tą sytuacją ostatnio, co ci wysłałem na Facebooku, to serio, to było mega dziwne.
No.
<laughs> My byliśmy pewni, że to ty byłeś. Jeszcze patrzymy na statystyki, no setka się zgadza, wszystko się zgadza.
Niezła ściema musiała być, słuchaj, niezła ściema.
No ale <laughs> jak to możliwe? Albo, albo ten, albo twój brat przyszedł i napisał.
Nie no, chyba nie.
O, to cztery dziewiątka.
No to cztery dziewięć, możemy go przestrzelić. O, o.
Dostaw gąskę.
Ej.
Ziemia minus.
A gracie na racjach?
Tak.
Tak. O, tu jest Centurion Udes.
Aha, to ja jestem tylko taki ekonomiczny.
O, prawo, prawo, prawo. Ten centek?
Ale ładnie mu przywaliliście.
O, siema, Consume.
A jedziemy do przodu, bo tak Kamil zbiera, może pomożemy wam.
Tak, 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 pojedźmy, pojedźmy, pojedźmy. Oni strzeli, nie przebili.
Dobra.
Ja bym podjechał pod te budynki tutaj aż pod B jeden i po prostu skasował ich.
Dobra, to wyjeżdżam. Mhm, dobra.
Oni nie
Dobra, go.
Dostałem gąskę od Centuriona.
przebijają coś.
Siema, Consume.
Siema.
Tylko Centuriona sfokusujmy, bo mam mniej.
Dzięki.
No, also.
Tak, spróbuję.
Rysio, dobra.
Easy. I don't know how to say this. Thank you, Consume. <laughs> Wypchnę go wam, albo nie wypchnę, bo mnie ominie. Strakuję go raczej? No dobra, nieważne.
Dobra.
Nawet dobijesz.
Dobra, go, puszujemy.
Tak jest.
To, ale chyba kapa trzeba będzie zrobić. Bo tam, chociaż w sumie. Kamil znowu ci mikro tak twierdzi.
No, słyszę to, takie śmieszne.
Mm, moment.
No.
Jak się nazywa podklan? Podłoga demo. Wpisz wykrzyknik klan, to zobaczysz. T czterdzieści dziewięć? O kurde.
Nie wiem dlaczego, ale goście mi rozwalił magazyn i wieżę jednocześnie skubano od frontu.
No, no mi snap wsiadł.
Teraz jest trochę lepiej?
Nadal słychać.
No.
O Boże.
Ale ja widziałem, że ty masz dobry mikrofon.
No właśnie, nie wiem, o co
No bo...
Ale dostałeś!
chodzi.
No, no ma dobry mikrofon, ale tak mu często pierdzi.
No, od W T K.
Tak samo Cyganowi czasami. Bo mają ten sam mikrofon.
Mhm.
Oj, sorry, mogłem powiedzieć.
Nie no, spoko.
A ten siedem całą bitwę tam stał?
<laughs> Broni bazy, słuchaj.
Mm. Ja bym już sobie tam na prawo na cooldowna pojechać, my tutaj wypchniemy z multim raczej.
No właśnie to robię.
Tego Isa. Nice. Traka ma? Tak.
Chyba tak.
Poprawię mu zaraz.
Dobra.
Ma, ma traka.
I z siedem strzelił i W Z też strzeliła.
Okej. Okay. Strzelasz? Dobra.
No, strzelam.
U.
Nie, przebiłem.
Widzę, widzę. Kończę go raczej za dwie sekundy. Dobra, mam.
Oki.
Mogę od W Z zebrać. No, na K D.
Odbił się. O.
siedemset pięć czy W Z? siedemset pięć, mam mniej H P, go.
No dobra.
siedemset ma? Dobra.
Nice.
W Z, multi ja cię mogę zasłonić jakoś tam, o.
Nie, no po prostu strzelaj jej w bok to.
Nie, nie, ale tak wiesz, żeby z miasta jakoś. O, przebił cię.
Ale mnie przebiła. No. Wow, Arta.
Dobra, mam go. Zapuszujemy, no nie?
Arta jest przed nami. Arta jest...
Rysiek ma siedem fragów.
Lol.
R- LOL!
Kiedy?
Co? Kiedy? Jak?
<laughs> Bez kitu. Y, is, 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 is.
Pula będziesz miał, dawaj pula.
Is na...
Dawaj pula.
Is na przestrzele.
Ale byłoby piękne rozpoczęcie, kurde, Plutonu.
O kurde. Dobra, to go po pula. Lecim.
Dawaj pula, dawaj.
A co mam tylko trzy K damage'a?
Albo aż.
Albo aż, no. No w sumie w potrójnym plutonie to ciężko jeszcze przy takim losowaniu.
Ale zobaczcie. Kamil na hita, ja na hita, Rysiek prawie full H P.
Ale no przecież zasłaniałem cię jeszcze.
Trzyma H P. Wiem.
Kradnę damage i fragi.
O, Arta.
No.
Arta.
Masz artę. No, nie wiem, czy ci wylosuje.
Aj, nie, nie polosowało. Ale go, jazda.
Powinieneś poczekać.
No, też myślałem tak, żeby poczekał, bo pięćset trzydzieści raczej nie polosuje.
A tam. A tam.
Ale czwórkę masz na hita, tę dziesiątkę na hita, dwa siedem siedem na hita, dwa sześć zero na hita. Wszyscy poza I S M siedem na hita.
Może
Strzelasz na
Kończę cztery.
czwórkę, no.
cztery?
no.
Pięknie.
Dobra, i lecimy.
To już Radley.
Jeszcze dwa. Go for ten, I will try control.
Da radę.
Ja po tego I S A siedem już jadę.
Spoko, tylko kapuje nasz jeden.
Ale to nie przejmie to. To luz.
No chyba się nie da, nawet dziewięciu. O. Już w sumie? A. Dobra. Chyba tej arty braknie. Dobra, ale, ale Walters jest, jest git.
Tak, niezły początek, dosyć łatwy.
No.
Siema Michał, siema, siema, albo Michalo. Nie wiem, jak czytać twój nick. Możesz, możesz napisać.
Osiem fragów zrobił. Kurde.
No, nawet nie wiem kiedy, ja sobie jeździłem i strzelam po prostu <laughs> bez kitu.
Ładnie.
Cześć Tiger.
Jakbyśmy tak środkiem wjechali, to raczej S T R V nas zabiją.
Mm. Próbujemy.
Shadow.
Możemy spróbować, nie wiem.
Toxiku. Którą?
No dobra.
Że środkiem?
No.
Dobra.
No dobra.
Ciekawe.
Ale się zdziwią, kurde.
To, to,
Będą w szoku.
No, ciekawe.
to imo ja bym spuszował jakoś tutaj pod to.
Maus nie wyjedzie z kapa. <laughs>
Siema Dominik, ja bym się bardziej trzymał od tej, tej prawej strony chyba. Bo tam można zagrać fajnie w kamieniach, ale no nie wiem, zobaczymy.
Dawaj.
Dobra, go środeczek.
Jolo.
Lodówka przy snajpi.
No. Pichę S T R V i będzie pograne.
<laughs> No, plus jeden Piotrek. Nudne są isy trzy siódme, ale nie tak spektakularnie jak my.
Oni też mają Pluto na topce. Oj tam. Od razu hejtujesz.
Nie hejtuję, ale trzydzieści siedem to jest... O, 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 dawaj, dawaj, bioderka. <laughs>
Aj.
Skubany.
O kurde.
Trochę
Szczęście się ciebie trzyma.
szyb, szybko się o nas dowiedzieli.
A, oglo a, a oglądałeś ten odcinek u Kamila, jak graliśmy na trzy lodówki?
Tak, tak.
No.
O kurde.
<laughs> O kurka wodna. Dobra, Eber z lewej. Znaczy L C.
Ale ty trafiasz.
Wszystko z tego biodra wchodzi.
No. Ruskie działo.
O, Arta K D, Arta K D.
Uuu, Arta.
O, mało siątko.
Mówiłem, że ledwo z kapa wyjedzie.
No, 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 no. Ja pod ten kamień spróbuję dojechać. Nie powinien mnie przebić. O, dobra, on K D.
Kurde we mnie.
O, jeszcze sześćdziesiąt T P.
Eber na plecach.
No, trzeba uważać, żeby nas nie podpalił.
No, tego Ebera trzeba jakoś odholować. Zaraz, o, pięknie.
Dobra, nie ma go.
Lewandowski jest bokiem.
Dobra. E, Eseta, Eseta środkiem.
Esetka, esetka z góry.
Uważaj, multi. Ale ona stoi na full open, czemu nigdy jeszcze? No właśnie. Arta K D drugi raz we mnie.
Jest wykryta. Po
No, no, no.
Strzelam.
lewej stronie. Pięknie.
Ale ja jestem ogłuszony i moja wieża się tak dosyć obraca.
Wiem, wiem, spoko też.
Dobra, y, mouse zaraz strzeli raczej. sześćdziesiąt T P.
Lewandowski K D.
sześćdziesiąt, y, i mouse też, możemy wchylić i dawać P H w mouse. Dobra, poczekam sekundę, bo ogłuszenie zejdzie i myk. A, nie przebiłem.
Pantera, raz. I sześć.
O jedzie, jest sześć.
sześćdziesiąt T P i mouse.
Ale combo wyrwał.
No, już na ogryzku.
sześćdziesiąt T P K D.
I pyksu skończyło.
I mouse też. Ja, ja ładuję.
Maus strzelił?
Nie, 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 już, już ma pechę, już ma pechę. sześćdziesiąt T P ma za, za dziesięć. Tfu, już ma pechę. Pantera pikuje, Pantera.
Maus K D, Maus K D. S sto, S sto, S sto, S sto, S sto, uwaga.
Pantera też. Mhm. Nice.
Gąska da.
Nice.
Mamy setkę, setkę możemy? O, ja
O.
Mhm.
chyba zginę. Aj. Przybiła mnie setka.
Pantera wychyla. O, dobra, nie wychyla.
No plus jeden. Plus jeden, Piotr.
Ten Lewandowski na goldzie jak coś.
Mm. Mhm, z hitu strzela, dobra, ja spróbuję jakoś to im...
Strzelił ktoś.
Ale jeszcze mouse.
Chyba... Chyba... Lewandowski, no. Kurde, tego Mausa przebić to jest... O! Arta go ogłuszył ładnie.
Dobra.
Ja się boję, że magazyn dostanę, a mam uszkodzony. Łatwo w takiej pozycji.
Mouse K D?
Tak?
Tak, tak, mouse K D.
Tak, tak.
Oki, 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 oki. Gąska.
Dobra, ja się nie mogę tak schować, bo ten sześćdziesiąt T P mi wklei. Ale nie wiem, czemu jeszcze nikt do niego nie strzela, przecież oni mogą tutaj to sobie spuszować tego Pattona bez problemu.
Szkoda, że Arta nie strzela w niego.
No, znowu trzy.
No właśnie. Hmm.
Lewandowski K D.
Okej. Nice.
Ładnie weszło za tysiąc. O! Są ogłuszeni.
O, dobra.
Ogłuszeni są, no.
No, teraz to im...
O, mouse,
Mouse jeszcze puszuje.
Maus do przodu jedzie strasznie.
mouse, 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 no, no, no.
Maus jedzie dziwnie.
O, skończysz?
Strzelił.
Kurde, magazyn.
Skończysz? Dobra, nice.
Nie mówiłem, bo nie wiedziałem.
No, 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 no. No, no ja też strzeliłem, ale to nie, to nieistotne.
Ja muszę uważać, magazyn mam.
Ej, wychylę, wychylę lufę jakoś tego sześćdziesiąt T P spróbuję spotnąć.
On dotychczas, powiem szczerze, tak strzelał dość słabo.
Ja go nie mogę wykryć. No ale spota mam, stoi cały czas przy wraku mouse'a.
Mm.
Dobra.
A jakby tak z góry wychylić na niego.
Ej, w sumie możemy się z góry, no, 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 no.
On nie przybije nam wieży raczej.
Nie, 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 wiesz, że nie powinien przebić. O, jest, dobra.
Jest. Dostał.
U.
Nice.
No, lucky shot. O, jest ogłuszony. Może tak podjedziemy na niego?
Okej. O.
Chyba że tu S T R V jest, ale...
Ej, jak coś, to mogę zebrać po prostu. O, e, S T R V, S T R V.
Jest T R V na daleko.
Nice.
T S pięć puszuje.
To jest piątka was puszuje. Z prawej, Ryś.
Kurde.
Ale mnie przebił.
Ale wklepał.
No, szok trochę.
E, dobra. Żeby cię... Dobra.
Uważaj, S T R V.
Wiem, wiem, wiem. No cię wspomniałem, żeby cię ten...
Wiem, wiem, dziękuję.
Żeby ten test cię nie dobił.
Widziałem, dziękuję.
Easy. Gdzie się patrzy?
Na nas.
Mhm.
Ale jest ogłuszony, więc...
Obaj, obaj one shot nie jesteśmy.
Strzelił.
Okay.
Ale się dziwię mu, że tak do nas strzela.
O. Kurde, hajka ładuję, bo go nie przebiję. Nie ma opcji. O, dobra.
No tak mega niestandardowo <laughs> zagraliśmy, ale to, co się tutaj działo, to
No,
Ale
byli w szoku.
śmieszne to było.
zobacz, że nasza drużyna ich zjadła. piętnaście cztery.
E, to jest...
No.
To jest ta Akademia Inwilioma, wiesz?
Niby takie głupie, ale ich trzy czołgi <laughs> ciężkie nie wyjechały z bazy.
Sewek, nie wiem, czy będziemy z Kamilem w domu, bo idziemy chyba na
No.
Masakra.
bilarda i potem wracam i wtedy streama jeszcze odpalam.